Dobry wieczór, widzowie tego typu, dziękuję za suby, lajki tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, nie słuchać debili dookoła, bo to są zjeby tego typu, myślcie główką, nie dupą, widzowie tego typu. I tyle razy mówię tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu i rozpierdalać cweli totalnych, którzy plotkują, tego typu, bec. Witam, witam widzowie, dobry wieczór w ogóle widzowie, od tego zacząć. Słuchajcie widzowie, pytacie się mnie na fanpage'u, prywatnie mnie, czy zrobię zlot fanów w Gdańsku, w różnych miejscowościach. Bym chciał, widzowie, ale wiadomo, jaka jest procedura. Jest pandemia. Jest bardzo ciężko to ogarnąć, coś takiego, bo wiem, bym chciał, ale wiadomo, że za skupisko ludzi, za duże skupisko ludzi, sorry, <laughs> to możemy dostać mandaty. Proste? Proste jak chuj tego typu, widzowie. Dziękuję za to, że zapraszacie mnie do różnych miejscowości tego, ale ciężko jest to ogarnąć, widzowie. Bardzo ciężko. Jak skurwysyn, jak się mówi. Bardzo ciężko jest. Jak będę miał czas, widzowie, to po prostu postaram się. Nie obiecuję, żeby nie było tak, że się napalicie, widzowie, na ten temat, bo niektórzy się będą napalać. Obiecuję. A co będzie w praniu, to się okaże, widzowie. I chciałem tutaj podziękować, widzowie, bo niektórzy piszą do mnie, to byśmy się umówili na piwko, na wódkę i na rzeczy. Słuchajcie, widzowie, od pół roku nie piję w ogóle alkoholu. I dobrze się z tym czuję. Jakoś mnie nie ciągnie do alkoholu, do picia jakichś piw, inne rzeczy. Żyję normalnie. Wiecie o tym, że alkohol niszczy ludzi. Jak wiecie o tym, że <clears throat> kiedyś w przeszłości miałem styczność z alkoholem. Teraz wyszedłem na równo. Nie dotykam alkoholu. W ogóle, widzowie. Dziękuję za to, że tam piszecie u mnie na fanpage'u, że chodź, stykniemy się na piwko, na wódkę, pogadamy, zrobimy zdjęcie. Bardzo się cieszę, dziękuję za to, ale alkohol nie ruszę żadnego.
Mogę się z wami spotkać gdzieś na mieście, ale żadnego alkoholu nie ruszam. Z tego powodu, że wiem, co było i nie mam zamiaru wracać do tego gówna, co było wcześniej. Żyję, jak powinno się żyć, widzowie. Dlatego informuję was, że dziękuję za to, że zapraszacie mnie na jakieś imprezy, nie imprezy, żeby się tylko napić piwo czy wódkę. Bardzo się cieszę, ale nie ruszam żadnego alkoholu tego typu. Trzeba tu myśleć, nie dupą tego typu, widzowie. I dlatego powiedziałem wam szczerze i otwarcie publicznie, żeby nie było tego typu, widzowie. Dlatego wolę wam przekazać. A co i jak, tak jak mówiłem, żadnego alkoholu nie ruszam. Bez alkoholu można żyć. Żeby się z kimś spotkać, nie musi być alkohol. Proste? Proste. Wiem, my Polacy na częściej coś takiego jest, że jak się styknie, to piwko, drugie, trzecie, małpka, nie małpka, setka i litr alkoholu, wody, tego. Ja wiem, u nas w Polsce tak jest. <laughs> No, z tego sklepy mają pieniądze grube. Za papierosy i za wódę. Czyli ogólnie alkohol. Dlatego <laughs> mówię poważnie, że ja odsunąłem się od tego. Jestem zadowolony. Nie ciągnie mnie do alkoholu. Ani nic. Bo ja wiem, że jest taki, jak się mówi, głód alkoholowy, jak się mówi. Mnie jakoś nie ciągnie w ogóle. I tak się trzymam. Nie myślę ani o piwie, o wódce czy coś. Nie myślę w ogóle. Tak jakby mnie nie istniało. Proste. Tylko trzeba mieć mocną wolę, widzowie. A niektórzy nie mają mocnej woli i lądują na, jak się mówi, łabałem tego typu. Na ulicy. A ja powstałem, wybudziłem się, powiedziałem nie i koniec. Nie niszczę swojego życia. Trzeba iść do przodu. Tego typu. A ogólnie dziękuję za to, że po prostu zachęcacie mnie, ale nie ruszę żadnego alkoholu. Wróg to jest alkohol.
Wiem coś po sobie, dlatego nie wchodzę, nie mam zamiaru wchodzić do tej samej rzeki, widzowie. Proste jak drut. Trzymajcie się, widzowie, tego typu. Pamiętajcie o jednym, subujcie, lajkujcie tego typu. I dziękuję za to, że chcecie się styknąć, ze mną porozmawiać, umówić się na piwo czy na wódkę. Żadnego alkoholu nie ruszę. Tego typu bęc.